Witam. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o podlewaniu ogórków. Ogórki mają płytki system korzeniowy, przez to są dość wrażliwe na suszę i dlatego wymagają częstego podlewania. Największe zapotrzebowanie na wodę występuje podczas kwitnienia i zawiązywania owoców. Podlewamy najlepiej rano, można też wieczorem, ale wtedy jest większe ryzyko wystąpienia chorób grzybowych. Tutaj bardzo ważna uwaga. Staramy się podlewać tak, aby nie moczyć liści, ponieważ mokre liście łatwiej popadają w choroby. Bardzo ważna jest też temperatura wody, którą podlewamy. Woda powinna być odstana, nie prosto z sieci wodociągowej, ponieważ jest ona za zimna. Podlewanie taką wodą może spowodować zrzucanie zawiązków. Rośliny też często zrzucają zawiązane owoce, kiedy podlewa się je nieregularnie. Warto tutaj dodać, że niedobór wody powoduje powstawanie pustych przestrzeni wewnątrz owoców. Właściwe podlewanie jest głównym warunkiem udanych plonów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.